Dwie sprężyny połączone ze sobą wiszą swobodnie, jedna pod drugą. Gdy do dolnej sprężyny przymocowano kulkę, wtedy obie sprężyny wydłużyły się, a ich wspólne statyczne wydłużenie jest równe delta L. O1, O2 to położenie równowagi, w którym równoważą się dwie siły działające na kulkę, jej ciężar Q i siła sprężystości F delta L. Siły te się równoważą, więc nie będą miały wpływu na to, co dalej się dzieje. Nie będziemy ich przedstawiać na rysunku, nie będziemy ich już uwzględniać. Ostatni rysunek przedstawia sytuację, kiedy kulka z położenia równowagi jest wychylona o x. Oczywiście to wychylenie kulki jest równe sumie wydłużeń sprężyn x1 i x2, czyli mamy x równa się x1 plus x2. W tym przypadku, w tej chwili w obu sprężynach występują siły sprężystości K2x2, a tu K1x1. Oczywistą rzeczą jest, patrząc na rysunek, że te dwie siły są sobie równe. Piszemy to. A następnie piszemy dynamiczne równanie ruchu harmonicznego, czyli drugą zasadę dynamiki dla naszej kulki. Masa razy przyspieszenie harmoniczne równa się siła działająca na kulkę, wypadkowa siła, która powoduje jej ruch harmoniczny. Jest to siła K2x2. Koniec fizyki. Te dwa równania pozwolą nam znaleźć t. Co prawda mamy aż trzy niewiadome, x1, x2 oraz t, ale gdy postąpimy tak, z pierwszego wyznaczamy x1, wstawiamy to x1 w to miejsce do równania drugiego, otrzymujemy taką postać równości. Zwróć uwagę, że można z nawiasu x2 wyciągnąć poza nawias. Wtedy x2 oraz x2 z prawej strony ze sobą się uproszczą. Co pozostanie? Tu pozostanie jedynka, ale jedynkę przedstawiam K jako stosunek K1 do K1, żeby sprowadzić nawias do wspólnego mianownika na jedną kreskę. Gdy to zrobię, spokojnie mogę wyznaczyć poszukiwany okres.